Cześć kochanie, cześć kochane, dzień doberek. Przyszła miotłowa, starsza miotłowa obecna. Chodźcie tutaj, chodźcie. Chodźcie się witać na cioteczki. Chodźcie, chodźcie. Już takie zimne noce, już trzeba będzie okienko zamykać niedługo. Tak? Dzień dobry, mała rozrubo. Dzień dobry, rozróbko. Dzień dobry, chodźcie się wszystkie przywitać. Wszystkie, jak wszystkie, to wszystkie. No. Ciopel, teraz ty. Chodź. A, teraz ty. <laughs> Tak, śliczne. A tu kto mi tu już w sukience się bawi? Już tam szaleje mi w sukience. O. Dawaj, dziuba. Dawaj, dziuba, jaki duży. Kot, jaki duży. <laughs> Jaki fajne kocisko. No a ty ogonkami żeście się tak ładnie zawinęły? Wy dziewczynki śliczne, kochane, jak ładnie się dogadujecie, jak ładnie się bawicie. Te to dadzą swojej rodzince popalić, co? Tak rozrabiają, że hej, że hej normalnie. No dobra, to co? Jedzonko? Dobra, chodźcie. Nastawiliśmy. A, poczekaj, bo znowu bym szukała, a tu jest przecież jeszcze otwarta pucha. Już dajemy koteczkom, już dajemy, tak jest. Już, już, już. Nie, nie musicie wchodzić tu. Chodźcie, chodźcie tu. Proszę. Tak. I zaraz damy wam. Proszę, słoneczka, tu macie już. Chodź, Aronia, chodź. Już się nie obrażaj, że jest tłum. Nie. Ona nie. Ona nie ma czasu. Nie ma czasu, dziewczyna. Macie tu wszystko.
Dobrze. Wciąż jest porządek, chciałam zauważyć. To jest niesłychane po prostu. Niesłychane. Jaki tu jest wciąż porządek? Jak to się stało? Powiedzcie, czy wy nic nie rozrabiacie po nocach? Jak to nie? Przecież nagrane jesteście, jak szalejecie tu jak dzikie stado wilków. Ty. <laughs> Takie fajne już są te koteczki, takie chodzą dumne młodzieńce, zarzucają tyłeczkami. I też się dobrały, nie? Identiko po prostu. W tym samym wieku koteczki. Dziewczynki takie piękne. Wszystko to są dziewczynki przecież. Dobra, moi drodzy, ja teraz zabieram się za kubeczki, to wam nie będę tu szurać tymi łopatkami. O, proszę. Tylko się odwrócę. Już jakiś dziad siedzi w mojej nazbieranej kupce żwirku. Już. A przed chwilą takie to było szaleństwo, że aż włączyłam kamerkę i teraz oczywiście szaleństwo się skończyło. A. Tak, to wy. Nie, sio mi stąd, sio. Ogon podłożyłaś i widzisz, no. Zrobiła się dziura i rozsypała ciotka. Proszę, sio, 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 sio. Sio, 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 sio. No, takie rozróby tutaj są, mówię wam. I tacy pomocnicy zawsze gotowi. <laughs> Zawsze gotowi przebiec prosto po kupce nazbieranego żwiru. To co, może wam dywanik rozłożymy dzisiaj, co? Dla odmiany. Proszę, macie.
Dywanik tu. Wprawdzie to nie to samo, nie? Jak leży na ziemi. A, tu trzeba wchodzić, właśnie, to jest. No i co, zrobimy im tunel w takim razie. O, wspaniały tunel. <laughs> Wychodzi z drugiej strony. Zaraz im zrobimy tunel, weźmiemy to. O, i tutaj robimy tunel, a proszę uprzejmie. <laughs> I ten tunel cieszy się olbrzymią popularnością. Już. A co to będzie potem dopiero? Już tam Aronia wystawia głowę. Tunel to jest to. <laughs> I Poziomka co wyprawia. Dywan na podłodze, nowa atrakcja. <laughs> Naprawdę się bawią tutaj tym. Może tu? Może tu będzie? <laughs> To są kochane rozróbki niesamowite. No i tak to. Tutaj jak widać wszystko jest dobrze. Możemy się uśmiechać. O, proszę. Jaka akcja. <laughs> I tunel dywanowy się przydał. Ale jaką akcję zaplanowała, widzieliście? Najpierw z przodu chciała zaatakować, ale... Ojejku! Sasanka, co ty przywaliłaś głową w biurko? Aha, polowanie na ogon. Ale słuchajcie, ta akcja z poziomką była niesamowita. Czyli tak od przodu bała się zaatakować i zrobiła taką akcję, że przeszła tunelem i od tyłu na sasankę. <laughs> Ale słuchajcie, jak one się już zaprzyjaźniły ze sobą, widzieliście to, jak one się już po prostu razem bawią. A pamiętacie, mówiliśmy na początku, że wszyscy się trzymają w parach rodzinnych. A teraz już ładnie się kotki bawią razem. Energia roznosi, dobry humor roznosi. Naprawdę bajka. Po prostu bajeczka. Tak? Pięknie.
Także myślę, że warto obserwować sobie na live, bo one jednak dodają dużo energii, dużo humoru, dużo dobrego nastroju. A ja muszę iść już do kolejnych koteczków i zobaczyć, co tam u nich słychać. Oby też było tak jak tu. Patrzcie. O, jest mamunia, myślałam, że nie ma. Jest. Cześć, słoneczka, jak wy pięknie wyglądacie. Boże. O mój Boże. <laughs> A gdzie trzeci chłopczyk? Uciekł? No to mamy szafranka, który dostanie zestaw, czyli dostanie wetomunę. Ciotka obejrzy oczka. Pokaż oczka. Właściwie piękne, nierozpulchnione, eleganckie, wiesz? Wetomunę. No. Dobre. Super, pięknie. Dobra. Jeden koteczek już jest gotowy. Oczek nie kropimy. Boże, co tutaj tak krzywo? Ojejku, przepraszam was bardzo. Ale to jest coś strasznego. <clears throat> Nie udaje mi się coś. Czekajcie, zaraz ja to naprawię jakoś. Ojejku, jejku, zaraz naprawimy, żeby było prosto, tylko muszę tego jegomościa puścić. A jegomościowi muszę zobaczyć niestety pod ogonek, bo któryś kotek ma jakąś lekką sraczkę, ale na pewno nie jest to nasz szafranek. Szafranek nie. No zobacz, jak jest miło u ciotki. Zobacz, kochanie, przytulony, serduszko bije, widzisz? No zobacz, siedzisz normalnie jak normalny kotek. No widzisz, jaki ładny? Chodź, pójdziesz do mamuni. Chodź, kochanie. Proszę, do mamusi oddany. A, do mamuni oddany kotek. I szukamy następnego delikwenta.
Gdzie jest następny delikwent? Gdzie jest następny? Cześć, Emka. Skoczyłaś, tak? Dobrze. Ja muszę tu jeszcze jakiegoś dzieciaka z podłóżka wyprosić. Na razie na ślepo to robię, ale... O, tu jest jakiś koteczek, a tu? Tu też jest. A patrz, jak tak się wziął i schował w rogu. No. Tak się schował w rogu, że hej, chodź tu, maluchu. O, no chodź. Widzisz, schowałeś się, a to wszystko na nic, no. Widzisz? O, nie ma nikogo, nikogo nie widzicie. Tu jest jeden kotek, a tu drugi, a wy nikogo nie widzicie. Dobra, nastawiam jeszcze innego. Dobrze, mamy kotka. Mamy koteczka i zaczniemy od sprawdzania, czy to ten koteczek. O właśnie, to jest dobry pomysł, Szafranku. Wiesz, tu damy mamusi. Proszę, mamusiu. O. No. Zaczniemy od sprawdzania, czy kotek ma sraczkę. W tym celu musimy go niestety złapać i odwrócić. Pokaż. Wiesz co, nie widać. Czysta pupa. Nic się nie dzieje. Ty kminek, kmineczek, tak? Kminuś, tak. Ślicznie, pięknie. Zaraz będziesz sobie jadł, kmineczku, tak. Myślałam, że to ty masz tą sraczkę, a to nie ty chyba. Oczka tobie jeszcze zakrapiamy niestety, bo ty masz jeszcze rozpulchnione leciutko. Wiesz? Tak. No pięknie. Pięknie. No zobaczcie, jaki ładny. <laughs> Jaki śliczny kotek. No jaki piękny. Mój kochany. Popatrzcie, to są pierwsze przytulenia. Trochę się wcześniej bałam, żeby nie skoczył mi, nie podrapał po twarzy. Ale zobaczcie, on jest taki potulny, on jest taki kochany, spięty. Jeszcze spięty niesamowicie, więc jeszcze będzie trzeba sporo czasu. Ale jest kochany. Dobra, dam go tutaj. Proszę. No jest tam. Tam jest, o. Będzie sobie wcinał, już sobie wcina.
Tu wcina szafranek, nie zdążyłam jeszcze dać na podłogę. Tu wcina kminek, a ja muszę złapać jeszcze Anyszka. Wygląda na to, że to on ma rozwolnienie. Zaraz zobaczymy. Ale słuchajcie, piękne są te koteczki. No mamy chłopaka, dałam mu prokolin, bo to on najprawdopodobniej ma, proszę Was, problemy z kupką, za rzadką. Nie wiadomo dlaczego. Bo widzę, że wszystkie kubki są dobre, za wyjątkiem jakiejś jednej. Bo gdyby miały wszystkie, to byłoby inaczej, nie? Gdyby większość, a tak to widzę, że są dwie takie były rzadsze. Czyli jeden kotek pewnie zrobił. No, męczyła cię ta cioteczka, prawda? I się chce zaprzyjaźniać, nie? Jeszcze oko, jeszcze oko. Tobie jeszcze damy, bo widzę, że taką różowość widzę na powiece. Wiesz, to tobie jeszcze damy, tak. Niech podziała. Jak już cię złapałam, chłopaczku. Jak już cię złapałam, mój biedny, tak wymęczyła cioteczka. Wymęczyła, brzuszek boli kotka i ciotka męczy, biedny taki kotek. Pierwszy całusek. Tak? Super. Pa, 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 miłego dnia.